Witajcie, drodzy moi widzowie. E, teraz wam pokażę, będę sobie placuszki smażył, fajne, profesjonalne placki będę smażył. Wam pokażę po prostu. Teraz będę smażył sobie placki. O. Tutaj sobie będę smażył placuszki. Troszkę się musi tak o. Wiadomo, no musi się troszkę ten olej rozgrzać. Ja wam zapowiedziałem, że pokażę wam w drugim odcinku, jak będę smażył placki. Ja jestem osobą słowną. No, fajnie, teraz sobie na obiad jem fajne placki ziemniaczane. Do tego, do, do tego właśnie sobie dam śmietany i obiad mam. Ja wszystko potrafię coś takiego fajnie generalnie zrobić. Fajne. Ja dałam dość gust. E, tutaj się musi troszeczkę olej rozgrzać. E, trzeba tak na wolnym ogniu, żeby się te placki po prostu nie spaliły. Bo jak spalą się, to już do niczego będzie, no. Teraz pokażę, jak fajne placuszki wychodzą. Fajne wychodzą. Teraz wam pokażę. No. Teraz ja będę nakładał. O. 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 O, tak. No, y, teraz fajnie tu muszę fajne nałożyć. O. Placki muszą być, bo placki są, trzeba zjeść, tak o. Od czasu do czasu trzeba se zjeść jakichś fajnych placków. No, o. O. Tak. O. Teraz się fajnie smaży. O, teraz. Teraz jeszcze tutaj damy. O. O. Jeszcze tutaj damy. O. O. No i teraz fajnie się będą te placuszki smażyć. Fajnie. Potem jak tego, to będę przekładał na drugą stronę i będą fajnie usmażone. I spróbuję. Na pewno ja takie placki robię takie, że wiadomo, z takiej z wyższej półeczki.
O, teraz widelca biorę. Fajnie, bo to musi być. Nie ma rzeczy niemożliwych. <laughs> Na wolnym ogniu. Fajnie. O. E, na wolnym ogniu fajnie sobie to, fajnie tak się smażą. I fajnie będzie. No. Musi to być fajne placki usmażone. O, tu mam fajne placuszki, są przepyszne. Tutaj się teraz jeszcze smażą te placuszki. Są, pokażę wam, jakie są fajne, przepyszne te placuszki. Fajne, o. Smak idealny. Widzicie? O. Yy, własna robota. Fajne placki wyszły. Fajne, pozytywne. Są smaczne. Teraz, yy, teraz właśnie sobie tak pomyślałem, że właśnie sobie tego zrobię. Teraz e, dzisiaj są placki, a za chwilę jakieś tam właśnie e, fajna zupka jarzynowa. A za chwilę będą fajne jeszcze takie, powiedzmy wam, za chwilę coś tam, coś będzie ugotowane fajnego, takie coś jak karkóweczka czy coś fajne. Takie mięsko, no. Wiadomo, trochę tam mięsa, bo wiadomo, no, człowiek idzie na takiej siłowni, to już trzeba tam troszeczkę wystartować, nie? Trzeba tam troszkę tych kilogramów nabrać, no. Ale do mnie znajomy mówił, o, ty, ty nie musisz chodzić na siłownię, bo, bo ty fajnie wyglądasz. Powiedział do mnie, że ty do, lepiej wyglądasz, no. Ale ja mówię do niego, że ja muszę sobie jeszcze tam troszkę poćwiczyć, potrenować. No. Teraz właśnie coś sobie jeszcze będę robił do, dla odmiany, takiego karkóweczka, schabik fajny, ziemniaczki, no. Żeby coś fajnie było, żeby to miało ręce i nogi, żeby to fajnie wyglądało, takie fajne, czy potrawka z kurczaka, czy tam jakieś te. No, tutaj sobie jeszcze tego fajne placuszki się smażą.
O, tutaj mamy o placuszki usmażone. Jednego wam pokazałem tutaj właśnie, skosztowałem placuszka. Fajny jest ten placek ziemniaczany, przepyszny, fajny, smaczny, smak idealny. Fajny jest taki troszkę, wiadomo, no trochę wiadomo, przy tym trzeba dużo, dużo wysiłku, troszkę tam o ziemniaka po, potrzeć, fajnie tak o przyprawić, fajnie takie o przyprawy dać i placki fajnego wychodzą tak jak trzeba. Fajne wychodzą, naturalne, smaczne. A tak o za niedługo to jakieś takie o, coś tam fajne jeszcze potrawki będę robił, coś. Troszkę takich będzie fajnych, rozmaitych, takich fajnych potrawek. Wiadomo, no każdy lubi tego, jeden lubi sałatki, wiadomo, no, bo jest wtedy piękny i gładki, no. Potem fajnie, teraz takie mięsko, potem sałatki wejdą, będę fajne sałatki też fajnie robił i jakoś to będzie, no. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.